Halo, halo, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Transformers, Wojna o Cybertron. Yy, śmieję się do siebie, bo moi drodzy, próbowałem nagrać ten odcinek już chyba... To jest moja trzecia próba aktualnie i już mnie szlak trafia. <laughs> Już mi po prostu trafia szlak... Poprawię sobie mikrofon. Już mi po prostu trafia szlak, kurczę, cały czas jakieś dziwne problemy, zwłaszcza z dźwiękiem. Obraz mi się jakoś dziwnie rozmywał, robiłem dwie próby nieudane, nie wiem co się dzieje. Po prostu już mnie coś trafia, ale chyba w końcu działa wszystko. Udało mi się chyba naprawić. E, dźwięk się nagrywa w porządku. Zrestartowałem już praktycznie wszystko, co się dało, naprawiłem wszystko, co się dało. Lećmy. Może tym razem uda mi się to nagrać.
Dzięki temu wyrażę moją wściekłość.
Bo już po prostu trafia mnie szlak.
Kolejne zamaskowane autoboty! Zniszczyć je! Strzelać we wszystko, co się rusza!
Trafia mnie szlak i moi drodzy, już naprawdę, kurczę, śmieję się ze wszystkiego.
Uwaga!
<laughs> Naprawdę, już po prostu...
Muszę się zregenerować!
Już gadam sam do siebie, nabijam się sam z siebie, bo to jest masakra, co ja miałem tu za błędy <laughs> techniczne, naprawdę.
Czuję się dobrze, a wyglądam jeszcze lepiej.
Naprawdę te problemy dostarczyły mi ten...
Wycofujemy się! Nieźle go załatwiłem!
Yy, zabawy.
Czują się.
<laughs> Nie wiem, jak to inaczej określić, powiem wam, już słów brakuje, naprawdę. Miałem tyle problemów technicznych, tyle problemów, że już naprawdę już nie chcę mi się tego komentować, nie? Mówię, nagrywam ten odcinek już trzeci raz.
Właśnie miałem do niego ruszać!
Okej, mamy windę awaryjną. Moi drodzy, co ja w ogóle w tym odcinku planuję? E, moi drodzy, w tym odcinku planuję już, e, moi kochani, zakończyć e, ten e, piąty rozdział i zakończyć właśnie już wszystkie wydarzenia z perspektywy Decepticonów. I moi drodzy, w następnym odcinku, który mam nadzieję, że nagram za pierwszym podejściem, <laughs> zabierzemy się, moi kochani, za...
Autoboty to słabe usze. Naprzód, do windy!
Zabierzemy się, moi kochani, w następnym odcinku już za e, ten, za kampanię Autobotów. Tak. Także w tym odcinku już sobie zakończymy przygody jako Megatron. No i dobra, jedźmy. I znowu mi się Soundwave zbugował. O nie, jest, dobra. W poprzednich dwóch podejściach, moi drodzy, Soundwave mi się bugował i nie wsiadał do windy. <laughs> Ale już działa. Dobra.
Megatronie, kilkadziesiąt metrów nad nami wykrywam liczne sygnały Decepticonów. Zbliżamy się do powierzchni, a tam toczy się walka.
Starscream, raport!
Autoboty kontratakują! Wycofać się! Decepticony, zarządzam odwrót!
Nie było takiego rozkazu! Decepticony, mówi Megatron! Każdy, kto przestanie walczyć, zostanie natychmiast zlikwidowany! Atakujcie! Natychmiast!
Atakować? Ale Megatronie!
Szczególnie dotyczy to ciebie, Starscream. Rozkazuję kontynuować atak. Wyłączam się.
Okej, moi drodzy, także mieliśmy e, krótkie... Czy krótkie?
Zbliżają się...
Dotarliśmy do dział jonowych. Teraz zaczekajmy na Omegę Supreme.
Ja, ja już nawet nie wiem, co ja chciałem powiedzieć, naprawdę.
Celujcie w szperacze! Oczyścić przestrzeń powietrzną z Decepticonów!
Nagrywam to już trzeci raz i po prostu już, już gubię się w swoich własnych słowach.
Chyba Autoboty wciąż korzystają z tych dział, Megatronie. Nasze szperacze są niszczone!
Wyeliminujcie autoboty i przejmijcie działa.
Ale moi drodzy, jest plus tego wszystkiego. Udało mi się odkryć, że mogę wyciszyć mikrofon w Shadowplayu na chwilę.
Decepticony nie mogą przejąć tych dział! Autoboty, powstrzymajcie je!
I będę tego używał właśnie do jakichś ważniejszych dialogów, po prostu się wyciszę, żebyście je ładnie słyszeli, jak je podgłośnię w montażu. No jak już właśnie mówiłem, ja yy, w jakimś tam odcinku ja dialogi wam w montażu zawsze podgłaśniam. Także i tym razem yy, też tak zrobię, ale już po prostu naprawdę tracę cierpliwość do tej gry, nie? <laughs> Od samego początku mam z nią jakieś błędy techniczne. Kurczę, Call of Duty, Call of Duty, które przecież ma siedemnaście lat i niby jego nagrywanie powinno być o wiele trudniejsze.
To prawdziwa machina zniszczenia!
Nie miałem z nim żadnych problemów technicznych, a kurczę, z tą grą mam takie problemy, że już po prostu mnie coś trafia, nie?
Wszyscy padną na kolana przed Megatronem!
Cały czas coś nie tak. Już naprawdę kończy mi się cierpliwość. Nagry- mówię, nagrywam to już trzeci raz, już trzeci raz będę walczył z Omegą Supreme. <laughs> Po prostu już mam takie déjà vu, że normalnie... Ojej, już naprawdę śmieję się ze wszystkiego, moi drodzy, no. Także wybaczcie, jeśli komentarz nie będzie zbytnio jakiś konstruktywny z mojej strony. Ale mówię, już naprawdę nie mogę tutaj ze śmiechu. Z tych wszystkich błędów, jakie mi się działy po drodze.
Rozwaliłeś go!
Myślę, że nie powiedziałem wam dużego spoilera, że będziemy walczyć z Omegą Supreme, nie? To było chyba do przewidzenia. Kurde, chodź tu, no. Dobra.
Muszę najpierw nieco schłodzić broń.
Okej, ale póki co musimy wyeliminować resztę tych autobotów. Także zabierzmy się za to, tylko ja ich tu nie widzę. Tam jest koleś. Okej.
Megatronie, analiza wykazuje, że siła ognia tych dział jest wystarczająca, by uszkodzić Omegę Supreme.
A jeśli o nim mowa...
Dokładnie tak zaplanowałem. Decepticony! Obsadzić działa i zlikwidować ten przestarzały kawał złomu!
Cele odnalezione. Atak. Procedura startowa. Decepticony. Przygotować się na zniszczenie.
No i moi drodzy, w tym momencie musimy naparzać w Omegę Supreme ile wlezie. Tylko... Ojej, uciekajmy, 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 bo nie wiem, czy widzicie, ale... O, ja zginąłem! Ja pierdzielę, no.
I tego się właśnie bałem, że już będę chciał przejść to na szybko i zginę.
Megatronie, analiza wykazuje, że siła ognia tych dział jest wystarczająca, by uszkodzić Omegę Supreme.
A jeśli o nim mowa...
Dokładnie tak zaplanowałem.
Kurczę, powiem wam, moi drodzy, że przy pierwszym i drugim podejściu
Decepticony! Obsadzić działa i zlikwidować ten przestarzały kawał złomu!
Cele odnalezione.
do ee, tego fragmentu gry
Atak. Procedura startowa. Decepticony.
udało mi się przejść bez zgonu.
Przygotować się na zniszczenie.
I było fajnie, bo udało mi się przejść bez ani jednej śmierci ten etap. No a niestety oczywiście na próbie nagraniowej, która mi wyjdzie, bo już wszystko działa, to oczywiście zginę. <laughs> Bo jak żeby inaczej, ojeny. A właśnie najlepiej poszło mi w pierwszej próbie, bo w pierwszej próbie ani razu właśnie nie zginąłem i nie miałem nawet życia na skrawku. No a teraz oczywiście musiałem zginąć, bo no ja to ja.
Rakiety aktywowano.
<laughs> Dobra. Także moi drodzy, póki co musimy naparzyć właśnie w Omega Supreme z tych dział jonowych. Uważajmy na rakiety, żeby też nie dać się trafić. Dobra, i strzelajmy cały czas do Omegi.
Megatronie, zrobiliśmy wyłom w pancerzu Omegi Supreme.
No i dobra, coś tam chłop oberwał. Jak widzicie, traci sporo zdrowia.
Decepticony, do ataku! Pokonamy Omega Supreme tu i teraz, albo zginiemy!
Dobra. To teraz, moi drodzy, Omega Supreme nie da się nic zrobić. On, jak widzicie, na chwilę ucieka. W tym momencie musimy się zmierzyć z aerobotami. Oż come on. Przeładuj to Megatron, jeny! No i mówię, ta próba, która już wyjdzie, ja już wiem, że to próba wyjdzie, nie? Bo już wszystko jest w porządku z dźwiękiem i tak dalej, ale wiem też, że wyjdzie z tego faktu, że ciągle obrywam i kurde, mam mało zdrowia. <laughs> To tak zawsze działa, nie? Jak ci idzie źle, to ci nagle zacznie nagrywać.
Cel odnaleziony. Broń.
Ta!
Uruchomienie.
Zawsze tak jest, po prostu zawsze. Dobra. Naparzajmy jak najwięcej.
Według moich obliczeń szanse na pokonanie Omegi Supreme są bardzo małe.
Dobra, uciekajmy od tej wiązki energonowej. Gdzieś tu powinno leżeć zdrowie. No oczywiście nie leży, no tak. No. Kiedy ja potrzebuję zdrowia, to go nagle magicznie nie ma. No dobra, trudno. Nie, breakdown! Idź mi stąd! Idź mi stąd! Idź mi stąd, powiedziałem! Dobra.
Ta! Decepticony! Z Omegą Supreme są siły powietrzne Autobotów! Zlikwidować je!
Kurde, Soundwave, naprawisz mnie? Gdzie on jest?
Zbliża się Omega Supreme.
Tu do mnie strzela. Soundwave! Napraw mnie! No halo!
Rakiety! Kryć się!
Kurde. No i mówię, ta próba, która już będzie dobrze nagrana, oczywiście nie wyjdzie mi tak ładnie, jakbym chciał, no.
Decepticony! Macie natychmiast naprawić swojego przywódcę!
Jest zdrowie! Biegniemy! O kurde. Nie, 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 nie. Dobra. Okej, okay, wiecie co, weźmy może sobie to działko.
Trwa ładowanie baterii głównej broni Omega Supreme. Przygotować się do manewrów uchylających.
Dobra, co prawda to działo nie naparza ze zwykłej amunicji, tylko strzela takimi wiązkami, ale...
Funkcjonować.
Może być. Nie narzekam.
Wymagam natychmiastowej naprawy.
Tylko jakbym jeszcze więcej trafiał. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Ale mówię, oczywiście, kiedy ja ginę, nic mi nie wychodzi, to oczywiście materiał się nagra dobrze, nie? <laughs> Wiem, to jest już taka klasyka po prostu. Ja nie wiem, o co chodzi z tą grą, nie?
Broń gotowa do walki!
Cały czas mam z nią jakieś dziwne problemy, jeśli chodzi o nagrywanie.
Mówię po raz ostatni, nie jestem Autobotem!
Bo jakbym sam, gra sam grał, to pewnie by nie było żadnych problemów, nie? Ale...
Zejdź z linii ognia, głupcze!
Zejdź z linii ognia, głupcze! Dobra, naparzajmy w końcu w Omegę i nie, nie, niech on już padnie po prostu ostatecznie. Niech to się dobrze nagra, bo już mnie szlak trafia. <laughs> Już naprawdę chcę zagrać jak Autoboty, no. No i jeszcze sobie tarczę wziął, no come on. Dude.
Wciąż potrzebuję naprawy.
Jest!
Ha, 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 ha! Spada! Masz za swoje, metalowy muszczku!
Omega ucieka jak tchórz! Zakończmy to!
No i właśnie, moi drodzy, tak jak powiedział Megatron, zakończmy to. No i w tym momencie, moi drodzy, zaczynamy część piątą, ostatni strażnik. Omegi Supreme nie da się tak łatwo zniszczyć, tylko on stoi na drodze do ostatecznego zwycięstwa Megatrona. Czas pokazał prawdziwą potęgę Decepticonów. Niech żyje Megatron! No i moi drodzy, zaczynamy. Jak widzicie, w tym rozdziale są tylko dwa punkty kontrolne. Ten rozdział trwa około dziesięć minut, także no nie jest to długo. Megatron kontra Klucz Omega, zagramy Megatronem. Lecimy, moi kochani.
Omega Supreme nie jest niezniszczalny. Megatron i jego Decepticony muszą zaatakować strażnika Iacon i zmusić go do otwarcia wejścia do jądra Cybertronu.
Myślisz, że on to przeżył?
Chodzi o to, by otworzyć bramę Omega. Reszta mnie nie obchodzi.
Eee, Megatronie, to chyba nie będzie problem.
Ogniwa zasilania puste. Uruchamiam procedurę regeneracyjną.
Czujniki wskazują, że źródłem regeneracji Omegi Supreme są te baterie.
Skanowanie. Decepticony. System uzbrojenia. Uruchamiam.
Uruchamia system uzbrojenia? Myślałem, że już dawno po nim!
Niebezpieczeństwo. Unikaj wiązki trakcyjnej Omegi Supreme. Znajdź kryjówkę, zanim ją w pełni naładuje.
Nasza broń nie wyrządza mu żadnej krzywdy!
Analiza wykazuje, że tarcza Omegi Supreme nie obejmuje dział. Zale...
Uwaga! Osłabienie części podsystemów.
Bateria pełna energonu na podłodze. Czy to normalne?
Wydaje się, że Omega Supreme wykorzystuje baterie do naprawy swoich dział.
Decepticony, musimy działać szybko! Potraktujemy baterię ciemnym energonem.
No i tak jak powiedział Megatron, musimy teraz ładować baterię z, energo- z energią. E, właśnie ciemnym energonem.
Wykryto uszkodzenie systemu. Reakcja antywirus.
Spójrz na to! To go niszczy!
A, Wielki Omega Supreme w końcu nieosłonięty! Decepticony, do ataku!
Okej, trochę oberwał, ale tylko trochę. No i moi drodzy, całą operację będziemy musieli powtórzyć trzykrotnie. O kurde. Strzeliłem w Soundwave'a przypadkiem.
Pancerz osłabiony. Systemy trwa rekalibracja. Sytuacja ogólna poniżej normy.
Hej, patrz! Kolejna bateria!
Na co czekasz? Użyj ciemnego energonu!
Użyłem tamtego ciemnego energonu, użyłem.
Wykryto uszkodzenie systemu. Reakcja antywirus.
Świetnie! Ciemny energon niszczy jego pancerz!
Teraz! Ciemny energon doprowadził do uszkodzenia systemów Omegi Supreme! Otworzyć ogień!
Wow, poszło mi to o wiele szybciej niż wcześniej, powiem wam. Aż się zdziwiłem. O kurde. Ten Scrapmaker jest świetny.
Ja, Megatron, pokonałem Omegę Supreme!
Eee, niech żyje Megatron!
Systemy uszkodzone. Poziom mocy czterdzieści dziewięć procent. Naprawy aktywuję.
Wstaje? Co teraz zrobimy?
Megatronie, wewnętrzna osłona Omegi jest odsłonięta, ale on wciąż funkcjonuje.
Uważaj na te rakiety!
Pancerna osłona chroni jego klatkę piersiową.
Jak mamy przebić się przez ten pancerz?
Przestań narzekać i zacznij strzelać, Breakdown!
Natychmiastowe poddanie wymagane. Dostęp do jądra niemożliwy.
Pobiera energię z jądra Cybertronu. Co za niesamowita moc! Muszę ją mieć!
Mówiłeś chyba, że zabrakło mu mocy. Ma jej teraz więcej niż na początku.
To bez znaczenia. Nawet Omega Supreme nie jest w stanie mnie powstrzymać.
No i moi drodzy, w, w tym momencie w skrócie musimy naparzać właśnie w klatkę piersiową Omegi.
Zaraz będę mógł wznowić ostrzał.
Dobra. Ja tu zgrywam trochę chojraka w tym momencie z tego względu, że e, jak widzicie mam e, kamizelkę, znalazłem. Także nie muszę się bać absolutnie, że coś mi się tutaj stanie. No dobra, teraz już muszę się trochę bać. <laughs> Ale dobra, spokojnie. Jak widzicie, Omega już no, jest w stanie agonalnym, już naprawdę pada.
A, no dalej!
Bardzo mało zdrowia mu zostało. Ale trzeba naprawdę nieźle w niego ponaparzać. Dobra. Przełączmy się może na działko fuzyjne. I niech obrywa jak najwięcej.
Zasilanie uszkodzone. Sytuacja krytyczna.
Wewnętrzna osłona Omegi Supreme przestała funkcjonować. Użyj ciemnego energonu, aby go zniszczyć.
Wiem, co robić, Soundwave. Milcz, albo poczujesz, co znaczy mój gniew!
Systemy, uszkodzenie, skażenie całkowite.
Tak! Tak! Najpotężniejsza broń Autobotów, a klucz do jądra Cybertronu jest mój! Teraz cały wszechświat usłyszy moje imię i zadrży!
Omega Supreme został pokonany, wyniszczony działaniem ciemnego energonu. Triumfujący Megatron zmusza strażnika do otwarcia bramy Omega i poprowadzenia Decepticonów do jądra Cybertronu.
Nareszcie! Jądro Cybertronu jest moje! Wszystko na miejscu?
Tak jest, lordzie Megatronie.
A zatem zaczynajmy! Bracia, oto nadchodzi nowa era! Dzięki ciemnemu energonowi, który wypełnił jądro planety, Cybertron jest mój!
No i moi drodzy, jak widzieliście, Megatron skaził jądro Cybertronu, pokonał Omega Supreme, zmusił go do tego, żeby w końcu Supreme otworzył bramę Omega, no i tak się stało, no i moi drodzy, Megatron dostał się do jądra i skaził je ciemnym energonem. Jak widzieliście, Cybertron aż tak zaświecił na fioletowo. No i moi drodzy, jest to koniec wydarzeń z perspektywy Decepticonów i w następnym odcinku zabierzemy się właśnie za obronę Iacon jako Autoboty. Także myślę, że będzie ciekawiej, bo zmienimy właśnie stronę konfliktu, wcielimy się w zupełnie nowe postacie, poznamy zupełnie nowe postacie. Myślę, że będzie fajnie, ale w tym odcinku to by było na tyle, bo nie chcę łączyć tego, także ten odcinek trwa chyba około dwudziestu minut, także myślę, że jest ok. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, zostawcie lajka, suba, może jakiś komentarz. No, dziwnie się oglądało trzeci raz tą samą cutscenkę, <laughs> ale dobra. Przeżyłem, nagrałem, mam nadzieję, że jest teraz już wszystko w porządku. Na razie.